Wcześniej jedna dziewczyna wylała na mnie chemikalia. Zapaliły się. To było straszne. Przestałam chodzić do szkoły. Ile wtedy miałaś lat? Dwanaście. Szykowałam się do szkoły. Mówiłam mamie, że wychodzę i siedziałam w parku. Albo się włóczyłam. Przez półtora roku byłaś zdana na siebie. Straciłam kontakt z przyjaciółmi, ponieważ wmówiono mi, że wszystko, w co wierzyłam, było kłamstwem. Że moi przyjaciele nie są moimi przyjaciółmi że mama mnie nienawidzi i nikt mnie nie chce. Więc siedziałam w parku, płakałam i chciałam umrzeć. Skoro tak się zadręczałaś wyglądem, czemu nie przestałaś jeść? Nie wiem. Wmawiałam sobie, że taka już jestem. To moje dziedzictwo. W mojej rodzinie wszystkie kobiety są grube. Jednak z czasem stałam się sceptyczna. Kiedyś ważyłam 190 kilo. Byłam ogromna. Nie mogę schudnąć przez lenistwo. Nie cierpię ćwiczyć. Tutaj poczułaś się lepiej? Tak. Alicia's life was Alicia złożyła ten ośrodek edukacyjny. Ponieważ bagarowała i groziła samobójstwem, przeniesiono ją do specjalnej szkoły i przydzielono pomoc psychologa. Podnosimy samoocenę młodych ludzi. Kiedy jesteś gnojony, nie wierzysz, że cokolwiek osiągniesz. Nie wierzysz, że w czymś jesteś dobry. Nie mieści mi się w głowie, że w wieku 14 lat Alicia rozważała samobójstwo. Nie mogłam chodzić do szkoły. Mój organizm jej nie tolerował wymiotowała. Kiedy mamie zagrożono, że zostaną podjęte przeciwko niej kroki prawne, poczułam się odpowiedzialna. Gdybym się zabiła, mama nie miałaby kłopotów, a ja nie musiałabym już chodzić do szkoły. Poszłabym do sądu nawet za kratki, byle uratować życie córki. Gdyby Nas, nie docenił... A Karmalek ma mną. Kartonik. Gdyby nie zabrali mnie ze szkoły i nie pomogli, nie byłoby mnie czuwając.